Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i moi drodzy, dzisiaj zamierzam trollować Fomiego na jego live. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej tych odcinków, to w tym momencie zostawcie lajka, ponieważ zosta- jeżeli zostawicie tutaj tysiąc pięćset lajków, yy, to nagram to kolejny, kolejny taki odcinek może z jakimś innym youtuberem, czy, czy coś w tym stylu. Także zostawiajcie lajki, yy, prosiłbym was o to, serio, kliknijcie sobie lajka, czemu nie? I moi drodzy, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, czerwony przycisk musi być szary, ponieważ po tym filmie chcę mieć sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji na kanale, bo się obrażam, serio, obrażam się, naprawdę, usuwam kanał, nie wiem co zrobię. <laughs> Jeszcze nie wiem, dobra, oglądajcie mi do końca. Trzymajcie się, cześć. Dobra, moi drodzy, Fomi ma w tym momencie live'a i gra y, na Bedwarsy z y, widzami. No, ale ja postanowiłem, y, że jakoś nie będę tutaj za bardzo próbował dostawać się do tego lobby i męczyć się, więc wyślemy mu zaraz donate'a i wyślemy mu, nie wiem, może z pięć dych, z trzydzieści złotych, nie wiem, no tyle, że mnie dodał po prostu, bo się zdenerwuje, jak mnie nie doda. <laughs> Mam nadzieję, że doda. Problem jest jeden. On gra na pewnym serwerze, <laughs> na, na Coxcrafcie, a mnie tam za bardzo nie lubią. Yy, no, ale moi drodzy, to nie jest problem, ponieważ zaraz sobie zmienimy nick po prostu i wejdziemy na jakimś multikoncie, ponieważ no nie dam inaczej rady tego zrobić. Yy, plan jest naprawdę na odcinek mocny, więc oglądajcie go do końca i zostawcie lajka, tak jak już mówiłem. Również fajnie, jakbyśmy wbili sześćdziesiąt koła, yy, więc subskrybujcie se. Dobra, moi drodzy, mój nick musi być jakiś kurde mocny, więc dajmy sobie yy, nick, nie wiem, fan, fo, fan Fomiego. Mam nadzieję, że będzie git, skopiujemy go sobie, żeby mógł mnie dodać yy, do party. Yy, I moi drodzy, lecimy. Proszę, obym nie miał bana na I P, proszę. A, <laughs> okazało się, że już jest takie konto. No to fan Fomiego odpada, widzowie. Dobra, moi drodzy, wielki moment, mam nick fan Fomi. Mam nadzieję, że się uda dołączyć tutaj na serwer. Zajebiście, udało się. To mi się podoba właśnie. Yy, nie zamierzam za bardzo cheatować, po prostu będę go wkurzał. Yy, mam nadzieję, że to się jakoś uda. Yy, dobra, wejdźmy do Bedwarsy i czas wysłać donate'a Fomiemu. Mam nadzieję, że mnie doda do lobby. Dobra, moi drodzy, yy, wejdziemy sobie w donajciki yy, i trzeba mu wysłać yy, jakiś hajsik. Dobra, w wiadomości napiszemy: proszę, mogę z tobą zagrać, mam nick y, fanfomi, y, jestem fanem, y, chci- chciałbym mieć z tobą duo. No, <laughs> dobra, myślę, że ta wiadomość go na pewno namówi. <laughs> Dobra, wyślijmy mu trzydzieści złotych y, blikiem i no lecimy, no co mogę więcej powiedzieć. Dobra, moi drodzy, ja właśnie akceptuję telefonie, mam nadzieję, że mnie zaakceptuje za te trzydzieści złotych, jak nie, to się obrażę Fomi, więc lepiej, żebyś mnie dodał. Jest dodajcik, widzowie. Tu, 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 tu. Ale wnutka, widzowie, niesamowita, naprawdę.
Dzięki fanfamy za trzy dychy, spoko, dodam.
No, ucieszył się, widzowie, mam nadzieję. I dodał mnie do lobby, Cox! <laughs> To dzięki, dzięki. Nie, no chyba chyba się ucieszył, widzowie, z donajcika, więc ja, ja się jeszcze bardziej cieszę, bo będę miał z tego content.
Bridge'a? Nie odszedł.
Zostawcie lajka. <laughs> Moi drodzy, dowód na to, zostałem zaproszony tutaj do, do party z Fomim, także mam nadzieję, że będę z nim w teamie. E, bardzo fajnie, jakby to jakoś fajnie wyszło. E, I, więc oglądajcie ten film, tak jak mówię, do końca i również zapraszam was na kanał Fomiego, bo, bo jednak to jest content na nim, więc wbijajcie i zostawcie też mu suba, bo myślę, że, że, że fajnie też, no. No, siema. Dobra, moi drodzy, właśnie rozpoczyna się gierka z Fomim, mam nadzieję, że będę z nim w teamie chyba, nie? Bo jak mnie dodał, to powinienem być chyba z nim w teamie, chyba że nie, bo... Uwaga, jestem z nim w teamie? Kur... nie jestem. No to lipa. <laughs> Dobra, widzowie, teraz w tym momencie będę musiał troszkę improwizować, e, ponieważ nie spodziewałem się tego, że nie będę z nim w party, znaczy jakby w tym teamie, więc troszkę lipa. E, mam nadzieję, że uda się cokolwiek zrobić, no nie wiem, jestem do tych cheatach, więc mogę niby po prostu cheatować i go troszkę, trochę w tym wkurzyć. E, no nie mam za bardzo innego, innego chyba rozwiązania, kurde, dobrze, że na nich wszedłem, bo ale tak naprawdę wszedłem na nich, bo nie miałem tego, nie mam Minecrafta non Premium. I musiałem po prostu tego użyć. Ale straszna lipa, widzowie, straszna lipa. Dobra, jaki kolor ma Fomi w ogóle, ty? Fomi jest, moi drodzy, sam... Nie, dobra, jest żółtym jakimś, dobra, ty. A jeszcze jakieś ziomki do nas biegną, no nie wierzę. Chyba sobie teraz żartujecie, no nie. To jest pierdzielony żart, widzowie. To jest pierdzielony żart, ja nie mogę w to uwierzyć. Jeżeli, moi drodzy, przez to <laughs> ja zmarnuję trzydzieści złotych, bo przegramy, no to ja po prostu padnę, nie? No ja po prostu padnę, widzowie. Ej, nie, no... Ja się trochę zdenerwowałem, bo, bo ja myślałem, że będę z Fomim w teamie. Dlaczego ja nie jestem z Fomim w teamie? Dlaczego tak się wydarzyło bardzo brzydko? Ja pierdzielę, widzowie. No jestem skończony po prostu. Tak, tak się nie da żyć, naprawdę. Wiecie, ja chciałem jakieś, kurde, go trollować jakimiś fireballami i coś w tym stylu. Ale no, jak tak ma to wyglądać, no to lipa straszna, nie? Najgorsze jest to, że jestem w ogóle na jakichś jeszcze słabych cheatach na Coxcrafcie, bo ja tak naprawdę nie miałem w ogóle tutaj cheatować. <laughs> Ja tutaj chciałem po prostu go sobie podenerwować, ale lipa, ja pierdzielę, no nie wierzę po prostu w to. Dobra, widzowie, widzę Fomiego. Fomi jest tutaj. O, tam jest, dobra, lecimy do niego. Dobra, nie mam właściwie w ogóle bloków, dobra, szybko jakieś cheaty czy cokolwiek, ja w ogóle nie jestem przygotowany pod to, ja pierdzielę. Dobra, czy one w ogóle działają, te cheaty? Dobra, jakoś działają, ale, ale kurde słabo. Jakbym jeszcze dostał bana, to w ogóle by było grubo, nie? Totalnie byłoby grubo. Jeszcze moje łóżko zostało zniszczone, no nie, nie, ja po prostu nie wierzę. Dobra, widzowie, mamy Fomiego. Proszę, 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 zgiń, proszę, zgiń. Dobra, walę go przez ścianę, mam nadzieję, że on to zauważył, bo chciałem zobaczyć. Ja po prostu w to nie wierzę, widzowie. W tym momencie skończyła się moja gierka z Fomim. <sighs> Niesamowite. Ty, dobra, ty, bo jadłem. <laughs> Rozpoczynamy następną arenę. Jestem znowu z Fomim w gierce. Proszę. No nie dali mi Fomiego, <laughs> czemu mi to robicie? Kurde, nie wierzę, Coxcraft. Dobra, Fomi jest znowu w żółtych. Próbujemy tutaj coś ogarnąć. No, no powiedział, że jednak mm, zagra ze mną na niby po live'ie, więc jestem mega ciekawy tak szczerze, czy, czy ze, ze mną by w ogóle zagrał y, po tym live'ie na priv, jakbym mu napisał na Discordzie. Jeżeli tak serio powiedział, no to nie wiem, no tak youtuberzy gadają. Ja na przykład może pewnie też tak powiedziałem trzydzieści razy komuś, że komuś z kimś zagram, a pewnie nie zagrałem. <laughs> Przepraszam. Ale tak to jest, widzowie, no nie mogę wam nic więcej powiedzieć. <laughs> Jeszcze jakieś ziomki idą, czy naprawdę to się stanie? Czy naprawdę... Nie no proszę, proszę, Kilaura, admin czy coś. Niech to się uda, no. Proszę, proszę, wypierdzielaj, wariacie, wy, wyjdź sobie, idź, idź. No, naura.
Ja po prostu nie wierzę, że ja mam takiego pecha, nie? Ja nie wiem dlaczego, kurde, nie, mo nie może mnie dodać, kurde, do, do teamu z Fomim. To by było najpiękniejsze na świecie, przecież ja bym go tak ładnie strollował, no to najlepsze, co by można było. Znaczy, wkurzyłbym go po prostu, żeby była fajna reakcja na, na odcinku. Ja, widzowie, wierzę, że to się uda i tak muszę wrzucić ten odcinek, bo... Bo muszę po prostu, no kurde, no stary, wydałem na niego czterdzieści złotych, to czemu bym miał go nie wrzucić? E, no ale kurde, no fajnie jakby coś się stało w nim, nie? Serio takiego. Dobra, od razu tryhardujemy, żeby do Fomiego dojść, kurde, mogłem jednak wejść na jakiś, nie wiem, albo lepszy cheat, tak żeby się jakoś szybciej do niego, chociaż... Bo chciałbym go, wiesz, zobaczyć jego reakcję po prostu, jak, jaka będzie na to, na to, że jest na przykład jakiś cheater z jego widzów, czy coś, nie? Że wysłał mu czterdzieści złotych, jestem cheaterem. To by w ogóle by było też porąbane. Dobra, widzowie, jest tam Fomi, jest tam Fomi. Siemaneczko. Dobra, próbujemy, próbujemy, nie ma co, nie ma co. Ty, jeszcze w ogóle próbowałem, przez, przez chwilę pomyślałem, że zrobić sobie fireball jumpa, jestem chyba na antyknoku, więc to by było nie, nie, nie za dobre chyba, ale no nieważne. Widzowie, moje łóżko jeszcze zniszczyli, ja po prostu w to nie wierzę, no ja mam takiego pecha. Dobra, nie wiem, próbujemy, próbujemy, no bo co. Dobra, widzowie, szybki fireball, cyk, wchodzimy tutaj, rozwalamy, może chociaż... Dobra, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, że ja jeszcze żyję. Proszę, proszę, niech on nie wie, gdzie ja jestem. Ja pierdzielę, przecież ja mam zero serc. Dobra, jest Fomi. <laughs> To się musi udać. Dobra, tamten sobie poszedł. Okej, podchodzimy tu. Mamy Fomiego, widzowie! Mamy Fomiego, udało się. Dobra, włącz, włączamy killaurę. Czy ja naprawdę zginę? Ja nie mam łóżka. Dobra, ja pierdolę, nie, ja nie gram, wychodzę. Od, odchodzę z tego. Nie mogę, nie mogę, jestem największym debilem. Dobra, widzowie, reakcja. Fan Fomi i... Jestem ciekawy, czy on w ogóle zauważył, że mam cheaty, czy nie. Chyba nie zauważył, widzowie. Raczej nie. Na szczęście, moi drodzy, okazało się, że on cały czas dodaje mnie do party, więc jest możliwość, że w końcu się uda być z nim w party i odwalić coś. Więc oglądajcie film do końca, bo możliwe, że się udało. Dobra, widzowie, trzecia arena z Fomim. Czy się uda? Zobaczymy. Nie wierzę. Znowu nie? To jest niesamowite. Dobra, widzowie, ja nie wiem, dlaczego ja nie mogę trafić po prostu, yy, żeby być z nim w lobby, znaczy w teamie. No to jest niesamowite, ja, nawet, ja nie mam <laughs> największego pecha na świecie. Jak ja mam nagrać dobry odcinek, widzowie, no. Niestety, no tutaj Coxcraft mnie lubi, nie dość, że mnie banuje na głównym koncie, to jeszcze tutaj nie chcą mi dać Fomiego do, do lobby. No, jest jak jest, widzowie. Nikt nie mówi, że będzie łatwo, a jest kurde kurewsko źle. Dobra, Fomi jest niebieski, niebiescy są akurat tam, więc najprawdopodobniej to jest któryś z nich, więc sobie od razu do niego lecimy. E, no i rozwalamy typa, no bo co? Dobra, nie pamiętam, czy na tutaj działał yy, ten. O, Fomi, ty! Ale jaja! No nie wierzę, co on odwala? Normalnie typ... Ej, no nie, bo on rozwalił nam łóżko, ale lipa. Dobra, on, teraz to jest... Ale zrąbałem tą akcję. Nigdy w życiu nie zrąbałem tak akcji, dobra. Niech on się dowie, że ja mam cheaty. Elo, naura. <laughs> Ale go rozwaliłem, dobra, zajebiście. Dobra, widzowie, Killaura jakoś działa, więc nie jest najgorzej. Dobra, lecimy tutaj szybko, cyk, cyk. Ale jestem jednak ogarniaczem, widzowie, w, te, w tą gierę. Oczywiście zaraz wam pokażę jego reakcję na to, jak go zabiłem. Yy, kurde, jestem ciekawy, czy on w końcu zauważy, że ja mam cheaty, nie?
Bo tylko o to mi chodzi tak naprawdę, o, tylko o to mi chodzi, yy, żeby po prostu zauważył, że ziomek wysłał mu czterdzieści złotych yy, i go kurde tutaj, wiecie, i że ma cheaty, nie? O to mi tak naprawdę tylko chodzi. Dobra, nie, to jest najgłupsze, co mogłem zrobić w tym momencie. Nigdy w życiu nie zrobiłem głupszej rzeczy. Dobra, włączyłem jeszcze flya, jak debil. To jest niesamowite, widzowie. Ja, ja podziwiam samego siebie dzisiaj. Oczywiście zginąłem. To jest niesamowite, kurwa. Dobra, tu jest chociaż moment, o, w którym go zabiłem, więc nieźle. Dobra, widzowie, ostatnia arena z Fomim, bo to nie ma co. E, już psycha mi siada. O, akurat mnie tepło. <laughs> O, widzowie, jesteście, zgadnijcie, co się stało. Wywaliło mu live'a. <laughs> Pierdolę. Dobra, widzowie, ja w tym momencie mam depresję, yy, przyznam szczerze. Musiałem aż napić się herbaty. Yy, ja no nie wiem, muszę wysłać znowu chyba donate'a. Yy, no bo co mam innego zrobić, tak naprawdę nie wiem. Dobra, wyślijmy mu szybko znowu donajcika i po prostu napiszmy mu: proszę zagraj ze mną yy, duo, yy, bo chciałbym być yy, z tobą w teamie. No nie, no ja, to się nie uda inaczej, widzowie. Dobra, widzowie, zaakceptowałem, wysłałem mu teraz dyszkę. Okej, jest donajcik. Po live'ie! Nie, nie wierzę. Nie wierzę, widzowie. czterdzieści złotych. <laughs> To na tyle z odcinka. Zostawcie suba, lajka, <laughs> komentarz. Przecież Fomi nawet nie wiedział, że go troluję. <laughs> Nie mam pytań.